Wiecie co? Jak dla mnie to ten klimat już wystarczająco dobrze się ochłodził. No, dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiaj jest już w sumie popołudnie. Dostałem telefon, że jest no, szafka dzisiaj prawdopodobnie pojedzie. Także muszę najpierw jeszcze wymiary zmierzyć. Także mierzymy. 47. Telefon, wezmę zdjęcia, porobię i będzie najlepiej. Odwrotnie. No i dobra, zdjęcia wysłane. I tyle. Dobra, tutaj zaczniemy dzisiaj od cięcia płaskowników pod tutaj te uchwyty do tych słupów, po to, żeby było można je zespawać i też by to było już z głowy zrobione. Byśmy wyspawali sobie. No, zmierzyłem i te krótsze kawałki mają 6 cm, a dłuższe kawałki mają 9 cm. Także postawimy tutaj maszynkę do cięcia i bierzemy płaskownik, tylko a rękawice mam tu. Sobie poustawiamy. O, to nie będzie potrzebne. Też nie będzie potrzebne. No, tak będzie idealnie do cięcia. Weźmiemy. O kurde. O, panie, ciężkie gówno.
No dobra, na stole aż tak dobrze się nie mieści. Będę musiał wsuwane zrobić platformę tutaj do niej. Tak mi się wydaje, że będzie najlepiej. No ale dobra. Albo na ziemi będę ciął. Bo tu teraz sobie pomyślałem, mam te magnesy. To mi weźmie. To mi weźmie te magnesy. Te wszystkie opiłki wciągną. Dobra, będziemy ciąć na ziemi. Też się da. Dobra, weźmiemy teraz. Odkręcimy. Mamy 6. Nie wiem, czy widać. No i teraz mam plan taki, że odmierzamy kolejne 6. W sumie teraz tu by było można. Weźmiemy na chwilę. Chociaż nie, bo to trzeba będzie 6 cm od tej tarczy. To źle bym zrobił. Dobra. Weźmiemy tutaj. Blokujemy to. No i teraz wystarczy tylko przyłożyć do tego, skręcić i możemy ciąć.
Teraz no jest elegancko. No i teraz możemy wszystkie tak ciąć i będziemy mieli wszystkie kawałki równe. Także do dzieła. No i dobra, szafka tutaj narzędziowa poszła. Już jej nie ma. Tutaj ta piła ukosowa też poszła. Także no, to już jest sprzedane. A ja tutaj skończyłem ciąć. Chyba będę musiał jeszcze domówić tego płaskownika. Ale zobaczcie. Zrobiłem. Tu widać niektóre wystają, niektóre są krótsze. Z tego względu, że tu czasami mi się pchały opiłki i się skapnąłem po chwili dopiero i zacząłem tutaj czyścić, żeby odległość była taka sama. Ale tutaj fajnie to się spisuje. Chwila, moment, idzie robota z tym cięciem. A, no tego jeszcze tutaj wezmę. Wyciągnie. Wyciągnie się i się włoży tu. Także no. Mamy pocięte. Teraz by trzeba było wywiercić dziurki. Muszę iść sobie zaznaczyć, gdzie powinny być dziurki. I wtedy będziemy wiercić. Albo pójdziemy za ciosem i tutaj weźmiemy, pospawamy te zawiasy. I już ta brama, by też było można ją odstawić, pomalować i zamontować, że tak powiem. No, już się trochę zakurzyło. O, tu mam kółko do niego. Także no. Chyba wezmę te zawiasy, porobię jeszcze.
No i dobra, mamy godzinę 11. Już na dzisiaj będę kończył. <laughs> Tam jak nie wiem, ile z tego widzieliście, bo bateria się rozładowała. Tankowanie te czwórki za pomocą pompki takiej na 12 V. I jakoś tam się udało zatankować tę czwórkę. Próbowałem jeszcze uruchomić tam, myślałem, może przez to zimno ta pompa nie działa. Wziąłem jeszcze, podgrzałem jeszcze tą pompkę, tą taką pistoletem takim nagrzewającym. Nic to nie dało, także trzeba będzie ten rozebrać albo wymienić na nową pompkę i już się zobaczy. W sensie na nowy silnik elektryczny. Tu się zobaczy. Tutaj jeszcze rozmieszczenie zawiasów sobie ustawiłem. No i będzie bliżej jednej ścianki. Będzie bliżej tu. Będzie tak jak sobie wziąłem kawałek i tak sobie przyłożyłem tam do tej rury, gdzie będzie przyspawany ten uchwyt, ten zawias. No i takie ustawienie będzie najlepsze. Także tak będzie musiało być. No i zrobię jeszcze ten. No, zrobiłem jeszcze czwarty zawias. Tak jak chyba pokazywałem to. I czwarty zawias będzie na odciąg. Zrobimy sobie odciąg. Tutaj kolejny. I będzie to wzmocnione bardziej, bo bez odciągu to na taką szerokość, taką masę by było trochę chyba za dużo i by się pogięło. Tak mi się wydaje przynajmniej. No, tutaj trochę tego jest. Tych cipsików metalowych. <laughs> Trzeba będzie pozamiatać. No i też trochę mi zeszło tam na dojarni Chyba mówiłem, że dzisiaj rano paski spaliło. Się okazało, że woda była w tej pompie, bo ona podczas dojenia nie chodzi i się musiała tam dostać woda, nie wiem jak, szczerze mówiąc. No i zamarzło. Albo wczoraj pod koniec mycia woda się tam dostała. Teoretycznie zabezpieczenie tam jest takie te kulą, ale no zawsze coś tam może. No i jeszcze jest ten, chyba że napadało przez tłumnik. Nie wiem. W każdym razie jakoś tam się dostała woda i zamarzła i zablokowała ten rotor z tymi łopatkami. No i spaliło paski i ten. Jakoś to rozgrzałem. Woda się, no lód się stopił. No zaczęło się kręcić i założyłem, miałem w zapasie do drugiej pompy, tej głównej, ale to paski trochę za długie i jako tako to się kręciło. No ale mówię ten, tutaj jeszcze zamkniemy drzwi na koniec i będziemy kończyć. Znowu zaczęło padać śniegiem. Także nieciekawie. Ojo. No, trochę późno dzisiaj skończyłem, bo jest 11, ale mówię, z tą dojarnią się zeszło. To tankowanie te czwórki też nie było. No, trochę to trwało po prostu i tyle. No tutaj to odłożymy na bok. To na razie niech tu leży. To już jest niepotrzebne. Tutaj bit.